Boże, Jantar, pokaż się! Co tam, Jantar? Jantar, pokaż się! Nie, nie na mnie! Zima, moi drodzy, niestety. Dla niektórych super, dla niektórych bardzo źle. Okej, siema. Czas ogólnie, moi drodzy, na otwarcie kolejnego okienka w kalendarzu adwentowym. Bardzo rzadko w ogóle otwieram okienka, w sensie z tego kalendarza na przybiórku. Chyba dwa razy otwierałam, albo raz. Jest 18, więc zaczynajmy, moi drodzy. Dobra, czyli dzisiaj jest 9. <laughs> Okej. Jezu, ja się tak boję, że ja zniszczę wszystkie okienka, wiecie, o co chodzi. Otwierając jedno, zniszczę na przykład, wiecie, inne okienka, które jeszcze nie są do otwarcia. <laughs> Więc się tego najbardziej obawiam, ale no mocno jest. Ale fajnie, że jest tak zabezpieczone. Z drugiej strony fajnie, a z drugiej nie fajnie. Więc tak to właśnie. Jezu, jakie malutkie! <laughs> Ja wam pokażę. Było, tu jest dziewiątka i <laughs> patrzcie, jakie malutkie w ogóle. Ojejku, jakie słodkie. Dobra. Więc dobra. Muszę sprawdzić, co to jest. Nie mam kompletnie pojęcia. Albo zobaczę w ogóle. Może to jakoś pachnie. Też jak krem. Co to mi? Będą wciskać kremy? No, ma taką też konsystencję jak krem i wygląda po prostu jak krem. Więc pewnie to jest krem... O! Ja myślę, że to jest krem pod oczy. Tak myślę przynajmniej. To się wszystko zgadza. Zgadza się konsystencja, no bo to jest jako krem, no nie? W sensie ja myślę, że to jest krem pod oczy. I że tutaj jest takie malutkie, żeby tak sobie brać na przykład albo stąd, tak, albo nie, na palec i tak sobie pod oczy. Że to jest w ogóle tak, wiecie, że myślę, że to jest krem pod oczy. Nawet tubka jest taka malutka, żeby idealnie było pod oczy. Czekajcie, sprawdzę. To pies, jeśli to słyszycie. Krem pod oczy! Wiedziałam, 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 krem pod oczy. Wiedziałam, wiedziałam. No po prostu wiedziałam, to jest krem pod oczy, mówiłam. Wiedziałam.
Augen Cream. No, wiedziałam. Wiedziałam, że to jest krem pod oczy. Mówiłam, mówiłam, mówiłam. Wiedziałam, bo się wszystko zgadzało. Zgadzało się to, że jest mała tubka, idealnie pod oczy. Bardzo fajnie, na pewno skorzystam. Nie miałam w ogóle kremu pod oczy. Jakoś sobie nigdy nie kupowałam kremu pod oczy. Takiego, wiecie, stricte pod oczy. Nie kupowałam sobie nigdy takiego, więc bardzo fajnie. Więc może być ciekawie, ale bardzo fajnie. Fajne i urocze. <laughs> Więc bardzo fajne, fajne okienko. Właśnie się tak... No mówiłam wam, że to jest krem pod oczy. Wiedziałam, wiedziałam. Ja po prostu wiedziałam. Nie ma to jak, moi drodzy, ja sobie teraz oglądałam przed nagraniem tego, oglądałam sobie, w sensie dalej mam odpalone, tylko na chwilę zastopowałam. Rodzinkę.pl na Netflixie. No bo wiecie, skoro jest, to trzeba korzystać. Jeszcze dla osób, które nie wiedzą, na Netflixie nie tylko Rodzina od zaraz Netflix znów jakby ją dodał, bo kiedyś ją usunęli, ja wam już mówiłam, że ją kiedyś usunęli, ale ostatnio dodali, to jeszcze dodali Zmierzch. Jezu, ja się z tego tak cieszę, naprawdę. W sensie Zmierzch, niektóre części były jakby na CDA, bo ja pamiętam, jak oglądałam, ale to były takie te ostatnie części, te na przykład przed świtem, coś takiego było. I właśnie, wiecie, i to były takie właśnie, wiecie, takie właśnie części, nie było pierwszej części, nie było chyba drugiej części, no, więc jakby bardzo się cieszę. Więc jakby, no wiecie, no jest różnica między Netflixem a CDA, bo jak nie macie CDA Premium, no to wiecie, macie po prostu reklamy, które wam przerywają, a na Netflixie kupujecie po prostu sobie za dowolną kwotę po prostu i macie, ani jednej reklamy nie macie. I to jest dopiero po prostu mega fajnie, więc nie dość, że jest Rodzina od zaraz, to jeszcze je dodali Zmierzch. No byłam w szoku, otwieram ostatnio Netflixa, bo jak wam mówiłam, ostatnio skończyłam oglądać mój ulubiony serial i potem musiałam sobie znaleźć kolejny jakiś film albo serial. No i patrzę, że właśnie polecił mi Netflix Zmierzch. I co myślę, serio? Dodali? I sprawdziłam, wpisałam Zmierzch i tam są wszystkie części, więc korzystajmy póki co, moi drodzy, bo może Netflix za niedługo je usunąć. Więc jakby korzystajmy póki są. Co do tego kremu pod oczy, bardzo się cieszę, przyda mi się, na pewno będę korzystać. No, więc tak to właśnie. Dobra, odezwę się do Was, jak będę miała coś ciekawszego do powiedzenia. Boże, patrzcie, jak to tu sobie leży, tak. Tak, leżysz sobie.
Lunia! Lunia! Co się dzieje? Lunka! O, teraz nasłuchuję, kto co robi na dole. Pewnie do jedzenia ktoś robi, tak? I ty musisz nasłuchiwać tego kogoś, kto co robi do jedzenia. Przepraszam, proszę pani, czy mogłaby pani stąd zejść? Przepraszam, proszę pani. Halo? <laughs> Chciałabym po prostu... No muszę, no. Patrz, muszę po prostu dać poszewkę na kołdrę, na poduszki. Musi zejść. <laughs> Patrzcie. No nie ruszę się. Luna, proszę, naprawdę. To jest wysuszone, uprane. I co? I mięciutkie pewnie, co? Tak? O, teraz merda ogonem jest zła, że jak mogłam po prostu ją prosić, dotknąć, po prostu tak wiecie, zabrać jej po prostu to, na czym leży. Tylko, że ja potrzebuję po prostu oblec. Nie tak. No chyba nie zejdzie, moi drodzy. Prędko. Patrzcie, patrzcie, jak już zamyka oczy. Ci ludzie, którzy mają kota albo koty, to znają ten ból. <laughs> Że po prostu ułoży się gdzieś i po prostu albo na ubraniach, albo właśnie na poszewce, na kołdrę, na poduszki, albo na kocu, albo na narzucie i chcecie po prostu narzutę na przykład zdjąć, bo już idziecie spać, ale kot leży i po prostu nie pozwala wam. Lunia, proszę. Lunia. No prędko chyba nie zejdzie. O, ona się jeszcze bardziej układa. No jasne, pewnie, nie ma pośpiechu. Tak będę czekać do pierwszej. A, spoko. Nie no, spoko. Lunia, kci, kci. No i nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Nie wiem. Dobra, niech sobie poleży. Ona prędko chyba nie będzie leżeć. Że się długo nie będzie leżeć po prostu na tej poszewce. Tak sądzę przynajmniej. No jak będzie długo, no to już... No patrzcie, jakiej musi być nam wygodnie po prostu. O, idzie teraz sobie królewna spać. Okej, kochani, dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego vlogmasa. I kolejnego już, coraz bliżej już tuż, tuż święta. No, <laughs> więc życzę wam miłego wieczorku albo dnia, jeśli to oglądacie w dzień. No i widzimy się w następnym vlogmasie. Pa!